Okej, to było najzajebistsze intro ever. Tylko... A, jest. Full screen. Ach, aha. To fajny full screen mode, nie? Taki... Co się stało? Coś się zepsuło w tym. Nieważne. Hi there, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Fangame'ów FNAF. A dzisiaj będziemy grać w Ultimate Custom Night Plus. Bo tak, można, coś ta kamerka mnie, o dobra. Można, można. Cóż, nie, nic wam nie powiem ciekawego na temat tej gry, oprócz tego, że ma zepsutą full screen, ale chyba jakoś to przeżyjemy. O Boże, jakie to głośne. Aha, czyli Office też można odblokowywać jak w normalnym Ultimate Custom Nightie. Dobrze, ja sobie trochę grę ściszę. Power-upy też można. Auto Music Box. Okej. Challenge. O ej, ty, yo, tu jest... Są challenge wszystkie normalnie ten. Ale okej. Na razie zróbmy sobie tylko FNAF 1 i zobaczymy, jak się będzie... Ej, yo, dość szybko to chodzi. W sensie się wczytuje szybko. Okej. Okej, nie wchodźcie zbyt szybko do kamer. Yo. Ej, ja już użyłem tyle procent? Aha, i tylko na klawiaturze da się, tak? Okej. Ale to też się da. Dobra, gdzie są wszyscy? Kurwa, zapomniałem, że tu się zbiera tokeny. Ej, bo coś mi tu mryga. Jeszcze nie wiem co. Co mi tu mryga?
I hope you enjoy my visit.
Tak, bardzo się ucieszyłem. Na twoją wizytę. Chica. A tu jest Foxy, tu jest Piratek. Owe! No co? Ej!
Arg, you never stood a chance.
Ej! Bo piwka nie można w samochodzie, jak się tak będziesz zachowywał. Ona...
Uh-oh, how unfortunate.
Ej, nie, teraz to cię pojebało.
Uh-oh, how unfortunate.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender
Dawno tego nie słyszałem. In the ring. Dobra. Co? Kto? O, nosek działa, nice. Who? Aha! Dodała mi marionetkę. Menda. Jeszcze nie. Jeszcze chyba nie. Boże, wkurwia mnie ta kamera, szczerze. A bo to Foxy'ego trzeba nakręcać? Nie wiem, zgubiałem szczerze. Ej, jo, kurwa, drzwi zostawiłem. Nie wiem, czy się opłaca zbierać te tokeny. Aha. Spoko. Dobra. Ogólnie to przegram znowu, ale przynajmniej teraz przegram próbując. Ciekawe, jak na razie tylko na plakatach jest. Ej, to co? To układ kamer będzie zawsze inny? W sensie pizzerii, o. Dobra. Może teraz tak nie wariujmy z kamerą. Powiedział to człowiek, który właśnie siedzi w kamerze non-stop. Dobra, coś te kamery są pobugowane. Damy radę to przeżyć? 8% mam. Okej. Okej. 720 punktów. Fajnie.
Dobra, teraz może dokończę swoją myśl, że jestem ciekaw, czy teraz jak będziemy grać w FNAF 2, to czy układ kamer się stworzy nowa jakby, o. W sensie na podstawie pizzerii z FNAF 2. Dlaczego ta Chica ma ciągle 2, a Toy Chica już ma 15? O, dobrze, że ten ma 1%. Dobra, spróbujmy FNAF 2. Przecież 8 minut wam nie... A, nie. Czyli układ pizzerii jest taki sam. Może jakbym biuro inne wykupił. To może wtedy. Dobrze, przyjemniaczki. O kurwa. Ej, dobra, ej, to Chica, no. Troszkę taka creepawa. O ty... O! Kurwa! Co? Co ty kurwa powiedziałeś w ogóle do mnie? Człowieku. A, dobra, może bym poczytał, jak oni działają, co? Aha, Foxy będzie próbował biec do twoich drzwi po lewo. Zamknij mu mordę w odpowiednim czasie. Okej, ale to skoro on będzie tu biegł po lewo, to on musi gdzieś tu być. O, jedynie co tylko piratekowe mi siedzi w głowie. Toy Chica znowu. Aha, marionetka jest zablokowana jak na razie. Okej, faktycznie tu jest. No przecież!
Listen to my voice, and you will find the key.
Słuchaj mojego głosu, a znajdziesz klucz. Jak on w ogóle... Widzieliście to? Jak on posuwał na tych kamerach. Na chuj mi te tokeny, jak nie mogę nic wykupić. Chyba. Bo Toy Chica pewnie znowu będzie iść tutaj. Okej. Okej, Toy Chica jakaś uskryptowana jest. Wiecie co? Ja ci kurwa... Ho! Ho! Oj, oj, oj! Znowu to zrobił! Nie! Albo po dwóch można O kurwa, może by... Aha, czekaj, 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 bo może tamci działają tak, że... Ten... Jak jest ciepło, to się pojawiają.
Jebany. No to znowu jest. Okej. A tu coś jest? Nie, dobra, to Chica idzie tędy znowu. Okej. A to i Bonnie? Śmieciu. Tak się bawić nie będziemy. What? Co coś było? O kurwa. Okej. Freddy działa. Nie wiem, ale działa. Działało. W sensie maska na niego. O kurwa. Dobra. Chica znowu po prawo idzie. Wydawało mi się, że chyba wcześniej na kamerze widziałem Frydełyka. Ale nie jestem pewien. Dobra, wyłączę na chwilkę. O kurwa. A ten to co tu robił? Aha! On se wentami popierdala, dobra. Okej. W sumie robiłoby sens we FNAFie 2, przecież też tak robił. Ej, dobra, jest piąta. Okej. Po 40 jumpscarach ogarnąłem. Ojej, ale ta Toy Chica tam wygląda. O kurwa, jeszcze Freddy. Co? Ej, dobra, bo się trochę ugotuję zaraz. Jest! Dobrze. Świetnie. Miesiąc przed wydarzeniami Sister Location. What? To też jakieś historyjki będą?
Motion trigger, parts and service.
Welcome to Parts and Service.
O nie.
It appears that our help system is experiencing issues. I will guide you on what you should do. Funtime Chica will be relocated to another location, so we must ensure that she functions properly.
Nie. Mam flashbacki, kurwa, jak z Baby tu byłem.
You must find an access key hidden under the pink plate on the right.
Prawy. Co? Cycka jej trzeba kliknąć? Czekaj, bo go nie słuchałem, bo się... Po mojej czy po jej? Kurwa mi wypierdoli. Nienawidzę dźwięków jumpscarów z Sister Location. No przecież... Co ja mam jej kliknąć? Coś po prawo, ale co? Right cheek. No, klikam i się... Ja pierdolę. Czemu ona ma takiego strasznego cupcake'a? No, ej ziomeczku, weź coś, weź powtórz. No, kutwa! Dobra, o chuj tu chodzi. No, o chuj tu chodzi. Że kurwa, coś ty muszę? Nie. On już mi nie powtórzy, on raz powiedział i chuj. On powiedział right cheek, nie? Prawy. Prawa, znaczy, no. No to right cheek, no to jest prawy policzek. Jeszcze pod okiem ma śpioszka jakiegoś. No pokaż, kotku, co masz w środku, już nie bądź taka niedostępna. Z tymi animatronikami. Zajebanymi. Dlaczego, kurwa, dlaczego tu nic nie działa? Pojebie mnie. Ja pierdolę, dobra, nie, a może... A, nawet escape nie działa. Alt F4? O, Alt F4 już działa. No i gitara. Jezus, ej, jak mi te... Nie, czekaj, czekaj, jak mi nie zaakceptowało nocy przez to, że Alt F4 zrobiłem, to znak, że będę musiał to zrobić jeszcze raz. Ten film ma już 20 minut, a mógłby mieć kurwa 10 na tych dwóch częściach FNAF. I tak to byłby dobry materiał na to, żeby sprawdzić, czy wam się spodoba gra. Zaakceptowało mi. Ale to i tak nie zmienia faktu, że nie wiem, o co tam chodziło. Nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że się spodobał wam odcinek. Jak nie, to znaczy, że już tego nigdy nie nagram. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i cześć.